Przez przypadek. Mam nadzieję, że ten przypadek jest kontrolowany przez szefa na górze, który mnie lubi i vice versa. Cholera, no nie wiem. Jest, jest parę młodzieży, która ma łeb i, i, i do czegoś dojdzie. Komercja trafiła na bardzo podatny grunt u nas.
Zobaczymy dziś.
Fantastyczne wspomnienia. Uważam, ludzie się wyszaleli, ci wszyscy ludzie, którzy się wyszaleli wtedy i, i było ostro, wyrośli na takich normalnych gości. A ci, którzy się nie wyszaleli wtedy, to dzisiaj się bawią w politykę. I ma huczeć, ma tego, panienki tymi łapkami machają, ręce w górę, kocham was, jak się bawicie, ludzie kochani. Duży dzwon, człowiek nie wie najpierw, co się dzieje. Później jest wielka czarna dziura w głowie, gdy trzeba pozbierać to, co się stało, gdzie jesteśmy, co się robi. I właściwie człowiek do powoli dochodzi pierwsza refleksja, właściwie całe szczęście, że ja żyję, bo mogłem nie żyć, prawda?